Cześć kochani, witajcie na moim kanale.
Opo.
O, opa przyszedł jeden. No chodź tu, do mamy. Chcesz nagrywać z mamą? Powiedz, cześć widzowie! W końcu. A złożysz życzenia widzom na nowy rok? Co powiesz?
Nie.
Nie. <laughs> Dobra. Mamy nowy rok, w końcu wracamy. Mam wam tyle do powiedzenia, tyle się działo. Tak?
Mhm.
Ile się działo?
Hmm.
Pokażemy im twoje nowe łóżko.
Mhm.
To chodź. No. Witamy was dzisiaj w końcu ponownie. Zmieniliśmy trochę mieszkanie, tak jak widzicie był remont. I też postanowiliśmy zmienić małemu po prostu łóżko na... Nie, z łóżeczka na łóżko, bo już tymi kopytkami małymi <laughs> po prostu się nie mieścił i czasami, wiecie, nóżkami tam pukał. Także mamy tutaj łóżeczko, czeka na sprzedaż z bujawką. A tutaj postawiliśmy mu takie duże łóżko. Jeszcze muszę zamówić właśnie mu kołdrę i poduszkę, bo ta jest za mała. I będzie cały komplecik, tak? Chcę to trochę przearanżować, że łóżko pójdzie w tą stronę do ściany, a pomiędzy nami a małym będzie szafka nocna na lampkę i jego tutaj książeczki, bo mały kocha czytać, także na razie to stoi wszystko tak. O, zamk... <laughs> Zamknęła się Maglida. Co? Idź! Dobra. Możesz butelkę do zlewu wrzucić. Kocham cię, dziękuję. No, w końcu. Bo oczywiście coś miałam w ustawieniach i coś poprzestawiałam i się nagrywało z jakimiś kratkami.
Już mama idzie do salonu.
No szybko już idę. Uh, dobra, tylko coś pokażę. E, był u mnie fryzjer, także ścięłam się na krótko. W końcu ścięłam te moje spalone baty i teraz mam taką, wiecie, młodzieńczą fryzurkę. Bardzo fajnie się czuję. Chcę wam pokazać moje nowe ciuszki. dwadzieścia dziewięć złotych z Sinsaya bluza, bardzo fajna. Kupiłam sobie ze względu na kolor i fajny tutaj taki nadruk i planowałam ją do letnich stylówek, ale nie mogłam się doczekać i już ubrałam.
Idzie do mama.
Tak, kochanie. I fajne mam jeans, bardzo super spodnie. Za jedyne chyba pięćdziesiąt pięć złotych.
Do mama.
Z, yy, z ilu? Boże, wam nie skłamać. siedemdziesiąt albo z osiemdziesiąt. Bardzo fajnie leżą i super świetny jeans. Pokażę wam z bliska. O, taki fajny kolor. Bardzo, bardzo fajny. Dobra, uciekamy się bawić? Tak, no. trzy, dwa, jeden. Woo! Kto pierwszy? Szafy oczywiście poroztwierane, jak to u nas. Tak, my mamy jeszcze święta, bo... Bo mamy. <laughs> Nie, bo nawet nie zdążyłam nagrać, jak ubieraliśmy choinkę. Coś tam nagrywałam, oczywiście mi się usunęło, jak to ze mną bywa. Pokażę wam teraz, jak to wygląda. Choinkę jeszcze chwilę zostawię, bo po prostu nie mam czasu rozebrać. Wcale mi to y, nie przeszkadza. Jeszcze odpalamy sobie lampeczki i tak wieczorami siedzimy.
Dobra, małego dałam na drzemkę i się z Wami wyszykuję i poopowiadam w końcu, gdzie byłam, co robiłam. <laughs> Po prostu nadrobię ten czas i wytłumaczę Wam, dlaczego też mnie nie było. Chcę Wam od razu pokazać mój beauty blender. Ma tutaj taką dziurę, że idzie kciuka wsadzić. Nie wiem kompletnie, co się z nim stało, ale jeszcze przeżyję. Chyba go tak szorowałam, że aż po prostu wydziubałam kawałek. Oj. Nie wiem, jak się tutaj teraz malować, bo będę, wiecie, trochę do lustra, trochę do was. Eee, dwa dni po remoncie, tak jak nagrywałam ten remont, Wam opowiem od tej sytuacji, od tego momentu. Dwa dni po remoncie zaczęłam pracę. I po prostu, wiecie, to wszystko mnie tak pochłonęło, praca, dom. Mały był chory, akurat był, się złożył taki moment, że mm, nie wiem, co mu było, w sumie chyba miał zapalenie oskrzeli, bo miał antybiotyk. Tak biedny kaszlał, wymiotował mi po nocach, yy, wymiotował w ciągu dnia, bo kaszląc, wiecie, po prostu nie mógł oddychać i strasznie ten czas wspominam. I właśnie w tym momencie zaczęłam pracę. Pamiętam, mój chyba pierwszy dzień był taki, że wychodząc do pracy, on po prostu wymiotował mi w drzwiach. Płakał, mama, nie zostawiaj mnie. I po prostu mu wszystko wyleciało, chlusnęło. Praktycznie poszłam obrzygana <laughs> do pracy. Na szczęście nie było to mocno, bo się odsunęłam. I no, no kompletnie nie miałam czasu nawet się przebierać, bo już stałam w kurtce, w czapce, wiecie, we wszystkim musiałam wychodzić po prostu do tej pracy, żeby y, się nie spóźnić. No i poszłam, wiecie jak to, pierwszy dzień, stres, tro- nie byłam tak mocno zestresowana, tylko po prostu no trzeba było wszystkiego się nauczyć. Pierwsze, pierwszy dzień byłam na osiem godzin, nie, na dziewięć poszłam, także no wiecie, to wszystko mnie trochę tak przeciążyło. <laughs> Na szczęście Grzesiek był z małym. I teraz mamy taki plan, I teraz mamy taki plan, że on przychodzi z pracy ogólnie o piętnastej, powinien być w czasie, do piętnastej pracuje, więc takie dziesięć po piętnaście powinien być w domu, a ja na szesnastą cisnę do swojej pracy. Także się cały czas zmieniamy. Soboty chodzę normalnie na tam osiem godzin, bo Grzesiek ma raczej weekendy wolne i w tym momencie ja mogę sobie, wiecie, iść na spokojnie na cały dzień do pracy. Jest to trochę trudne, powiem Wam. My się cały czas mijamy. W ogóle się nie widujemy praktycznie. Tylko wieczory zostają wspólne. Dobrze, że z małym się, wiecie, mogę opiekować do tego południa. Dlatego go też nie daję na razie do przedszkola, bo te wirusy, choroby, on dopiero w sumie dwa tygodnie jest zdrowy. I postanowiłam, że na razie zostanie ze mną w domu. Eee... No i wiecie, no przychodzę z pracy, to już jest, bo pracuję do dwudziestej pierwszej trzydzieści. Także no wiecie, dwudziesta pierwsza trzydzieści to nie jest młoda godzina. To już czas kąpieli, kolacji i spania. A także wiecie, ja przychodzę z pracy, to on też chce się trochę ze mną jeszcze pobawić tu i chodzimy późno przez to spać. Ale sobie rano długo też dogorywamy. <laughs> Dziesiąta, dziewiąta, staram się go o dziewiątej budzić, bo on by to jeszcze do jedenastej spał. A wiecie, no ja się budzę, mam całą chatę na ogarnięciu, muszę zrobić obiad, muszę posprzątać, pomyć podłogi, wstawić pranie, no jak dzień, jak co dzień, prawda? No, także no u mnie tyle. O, takie czyste lustro. Yy, ale daję radę. Powiem Wam, że najważniejsze w tym wszystkim jest to, że jestem szczęśliwa. Bardzo mi się to podoba. Podoba mi się moja praca. Fajne są dziewczyny. Yy, fajna jest praca. Lubię robić to, co lo-, yy, robię. Także tutaj się bawi, wiecie, tutaj jest do południa dom, dziecko i obowiązki takie domowe. I od południa idę trochę w inne życie, za którym tęskniłam, bo wiecie, no praktycznie trzy lata nie pracowałam, nie? No i licząc okres, okres ciąży, bo tam do połowy coś tam popracowałam, ale wiecie, no to, to była taka już praca, że się kulałam, nie robiłam. To to praktycznie cztery lata nie pracując, wpaść teraz w ten wir, dom, dziecko, praca jest trochę ciężko.
Ale to jest początek ciężki. Myślę, że z dnia na dzień będzie coraz lepiej. Teraz już jest fajnie. Teraz już pracuję, który tydzień. Już była pierwsza wypłata nawet, ale niepełna. Także już ten rytm jest w taki, wiecie, no ogarnięty. Czasami jest ciężko, ale, ale najważniejsze, że jestem szczęśliwa. Bardzo mi się to podoba, bo jest jak słonko świeci. Mały właśnie zasnął, więc ja się szykuję. Zaraz będę musiała robić obiad, bo dochodzi godzina czternasta, także zjem obiadek. No i co? I będę śmigała do, i będę śmigała do roboty, nie? I wrócę, to wiecie, kąpiel tu, kolacja i już mnie nie ma. <laughs> Tak wygląda teraz mój dzień. Jest trochę chaotyczny, ale przynajmniej się coś dzieje, bo ostatnie mi czasy to wiecie, było tylko sprzątanie, dom i tylko to się liczyło. A też w życiu są ważne inne rzeczy. Ja już to nie mówię, wiecie, że ja się jakoś super rozwijam, ale robię coś innego poza siedzeniem w domu z dzieckiem. No, także Grzesiek ma też, wiecie, ciężko, bo przyjdzie z pracy, to już nie ma tak jak kiedyś, że on się po prostu położy i leży, tylko musi czasem to małego nakarmić, bo je zależy, tak jak teraz poszedł spać, to nie wiadomo, której się obudzi. Staram się, wiecie, ja wychodząc wszystko ogarnąć, ale czasem się nie da, także zostanę tutaj, zostawię tutaj Grzesiowi pole do popisu. Będzie musiał nakarmić małego i do wieczora z nim siedzieć. A wiecie, z dzieckiem to różnie. Raz ma humor, raz nie. Ale ogólnie nasz mały jest y, spoko. I myślę, że, że też im się przyda taki czas tylko y, we dwoje. Pierwsze dni, pierwsze chyba trzy dni puszczał mnie do pracy bez problemu, ale już zajarzył, że trochę dłużej mnie nie ma. I tak po trzech, czterech dniach zaczął mi płakać, nie? Mama, nie idź do pracy. I jak wychodziłam, to płakał. No i wiecie, serce mi tu pękało. I uciekałam jakoś z tego domu, ale chyba to trwało tylko trzy, cztery dni. I teraz już super, żegna się ze mną. Mamusia, kocham cię, tam wiecie, czternaście razy się przytula. Ale to się tak idzie fajnie do pracy wtedy z taką, z takim lekkim sercem, nie? I spokojną głową, że można się skupić na robocie. Bo jak on był taki chory, jeszcze ja zaczynałam tą pracę, wiecie, wszystkiego się nauczyć, poznać tyle nowych ludzi, twarzy, imion. O Jezu, słońce mi tu się świeci, muszę jakoś się zakryć. O, może tak.
No to nie było to wszystko łatwe i jeszcze wiedziałam, że on mi tam w domu żyga, dusi się. Ja co chwilę starałam się, wiecie, napisać, czy jest wszystko ok z małym. I nie mogłam się tak do, do, yy, w stu procentach skupić na tej pracy, bo myślałam cały czas tutaj z tyłu głowy miałam, co tutaj z tym moim małym syneczkiem. Ale już jest dobrze. Na razie jest zdrowy, na szczęście odpukać i sobie świetnie radzimy. Mały zadowolony, ja zadowolona i chyba Grzesiek też. Także u nas tyle. No, powiem wam, że praca bardzo dużo zmienia. Z tego względu, że y, trzeba poukładać sobie wszystko na nowo, wiecie, to już y, nie jest takie hop siup. Wiecie, jak ja bym wstała rano o siódmej, to ja bym sobie wszystko spokojnie ogarnęła. Ale ja sobie pośpię do dziewiątej, do dziesiątej z małym. Trzeba wstać, śniadanie, posprzątać, umyć dziecko. Wiadomo, że chce się z nami też trochę pobawić. Nie chcę, wiecie, włączać mu bajki, żeby on sobie żył tak sam sobie, a ja będę y, obok. No bo ja też tęsknię za nim i za tym wspólnym czasem naszym, który teraz mamy krótszy. Dlatego właśnie muszę to wykorzystać tak, żeby było dobrze, nie? Żeby on był zadowolony i ja. Także jeszcze przed pracą różne misje mnie czekają. Malowanie farbami, jakieś tam lepienie plasteliny. Ale jest ok. Czasami jak idę do pracy, to już jestem tak zmęczona, yy, się czuję tak, jakbym wracała z pracy, a muszę mieć jeszcze tą całą siłę, żeby te pięć i pół godziny tam, wiecie, pracować. Grześka, Jezu, jak ja wyglądam jak lump. <laughs> Ty rano idziesz, rano jesteś rześki, masz tą całą swoją energię i możesz ją zużyć właśnie w pracy, czy się tam skupię, skupić spokojnie i tak dalej. A ja jak idę już na popołudnie, to ta energia już nie jest taka, wiecie, no to już jest spadek energii. Po o szesnastej godzinie, jak zrobisz wszystko już w domu, to masz ochotę po prostu już usiąść i nic nie robić. A ja w tym momencie wychodzę i muszę dopiero zacząć robić. Także no, nie będziemy narzekać, nie? Damy radę. Jest fajnie. Najważniejsze, praca mi się podoba i że mam możliwość pracy właśnie takiej popołudniowej, bo na tym mi zależy.
O, rybkę odmrażam. Posprzątałam sobie dzisiaj, pomyłam podłogi i mam wszystko porobione. Jak przyjdę z pracy, to będzie od nowa burdel, bo jak to chłopacy zostają sami w domu, to przeważnie, wiecie, Grzesiek się bawi z nim na całego, on tam wszystko mu powynosi z mebli, co jest możliwe, nie? Jak się ja bawię z małym, to bierzemy jeden kartonik, bawimy się, kończymy, chowamy i kolejny. Ale z chłopakami to jest inaczej, wszystko nawalone. Co się da, to z mebli powyciągane. Muszę posprzątać tutaj po naszych harcach. I biorę się za tą rybę. Nie lubię ryby. Ani smażyć, ani za bardzo jeść. Jedyna ryba, którą, jedyna ryba, którą bardzo lubię, to jest łosoś. Mm, zjadłabym łososia, a taka biała to... Ale się przemęczę. <laughs>
Halo?
Halo, o której kończysz? <clears throat> O której skończysz?
No.
O piętnastej zdążysz?
Po piętnastej ten będzie. No jesteśmy na wysypie w Złotowie.
No dobra, dobra.
A co robisz?
No i do obiad wtedy robić.
No gdzieś tak dwadzieścia, bo może nawet w pół do będę, kurde, nie wiem, zobaczymy jak to wyjdzie.
No dobra, no.
A co robicie?
No mały zasnął.
A, no dobra, no.
No, dobra, no to pa.
Na razie.
Właśnie widzicie, tak to jest. Grzesiek nieraz czasem z pracy wraca później. Ja muszę się denerwować, czy zdążę wtedy do pracy. Bo wiecie, no nie, nie chcę się spóźniać, nie? Bo to jest tak, że on wchodzi, to ja <laughs> praktycznie stoję już w kurtce i wychodzę. No. Ale mam nadzieję, zawsze jest, wiesz, to taka, wiesz, zawsze jest to taka adrenalina. Czy na pewno on zdąży. Dobra, smażę sobie tą rybę śmierdzącą. <laughs> To znaczy ona nie jest śmierdząca, nie? <laughs> Tylko ja tak mówię, bo nie lubię tej ryby. Wstawię sobie rybę, frytki i no i zjem sama. Grzesiowi też chyba usmażę już rybkę, a frytki sobie zrobię jak wróci, żeby były świeże, bo stare fryty to, to niedobre. Pewnie mi tu ochlapie ta ryba pół kuchni, którą szorowałam. Tak to zawsze jest. Czekajcie, sól, pieprz i co? I mąkę będzie trzeba wziąć, nie?
Bo się szybko przebrać, bo jak mnie jeszcze ta śmierdząca ryba ochlapie nową bluzę, to zwariuję chyba. <laughs> Ja nie wiem, czy to tak ten... Chyba będzie git to, tak posmażę i... Bo ja to nie jestem za bardzo... Yy, tak wiecie, uzdolniona. Rybę to chyba nie idzie spieprzyć. Zobaczymy. O Jezu, ja to nienawidzę, jak te pryska. Kurwa, człowiek ościa zje i... Po co ta ryba? Patrzcie to, jeszcze sobie upieprzyłam cały rękaw. Aj! Cześć, Zisiu! Halo! <laughs> Mamy już kolejny dzień. Siedzimy przy psim patrolu. Wczoraj już po tej rybie yy, nachlapane. Oczywiście poszorowałam i poleciałam do roboty. Dzisiaj wstaliśmy. Dzisiaj chociaż trochę pierwszy dzień sobie odpoczywam. Sobie tak siedzę przed pracą, bo zawsze mam tak, że latam, sprzątam, odkurzam, chociaż wyszorowałam rano prysznic, yy, poodkurzałam ładnie i mam porobione. Yy, dzisiaj obiadu nie ma, mam krokiety yy, ze świąt zamrożone. Zrobię sobie tylko sos czosnkowy i to będzie yy, nasz obiad. Także dlatego dzisiaj yy, troszkę luzu. Spójrzcie na mój kwiatek, jaki już padnięty. Kwiatek obumarł, nie wiem kiedy go wywalę, <laughs> pewnie jak będę się pozbywać świątecznych już wszystkich yy, tych dekoracji, nie? Dziwko, to zmorę! Zmora! Zmora!
No, nie lubię cię.
Nie lubisz mnie? O nie.
Nie będę już chciała cię bawić.
O kurczę. Smutno mi. <laughs> Za karę nie będzie się ze mną już bawił. Pękło mi serce z tego powodu. <laughs> A idziemy tańczyć? Włączyć piosenki, będziemy tańczyć?
Gdzie?
No gdzie? Tutaj.
Co?
No co, tą piosenkę? Piękny świat. Przemierzam pomaleńku.
Tak.
Tak? Dobra.
Ale cię.
<laughs> Pomaleńku. <laughs> Jak tańczy Dominik? Tak robią rękami? <laughs> Tak tańczą. Piękny świat. Przemierzam pomaleńku.
O, już pomału.
Nagle stop, jakiś łód, groźny cień.
Nagle
Ach, to strach, To wielka góra lęku. Ale ty nie bój się, tylko wierz. Jeśli taki gór nie da się przeskoczyć, jeśli, jeśli taki gór nie da się przeskoczyć, jeśli taki gór obejść nie da się, no to do góry, dziecięca wiara, może, nie może, porzucać zaraz.
Do góry, do góry! Do góry, do góry!
Do góry, może, nie może się doczekać, nie może się doczekać.
Ręce do góry!
No to do góry, do góry, dziecięca wiara, może, nie może, porzucać zaraz.
Ale była dyskoteka. Jak tam dyskoteka Ci podoba?
Fajnie.
Fajnie. A może już kończymy vloga i żega-, żegnamy się? I będziemy nagrywać kolejne dni? Tak? Już na dzisiaj koniec? Pożegnaj się.
Pa.
Ale tu musisz coś fajnego powiedzieć.
Pa, pa.
O Jezu, co to za smutny chłopiec? Co to za smutny chłopiec? Nara, ziomki!
Pa, ząbki.
<laughs> Pa! Dobra, kochani, będziemy się kończyć, bo będziemy się kończyć. <laughs> Jestem skończona. Nie będę już kończyć tego vloga, bo to był taki, wiecie, na rozgrzewkę po drugiej, po długiej przerwie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Także widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Pa!